Dokładnie 32 lata temu wprowadzono w Polsce stan wojenny. Wówczas Wrocław był obok Wybrzeża najsilniejszym ośrodkiem opozycyjnym. Na ulicach miasta toczono prawdziwe bitwy. Wspomnienie tamtych czasów w relacji Sylwii Gazdy.
Z okazji 32. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego uczniowie lotniczych zakładów naukowych zorganizowali rekonstrukcję historyczną. Była manifestacja stłumiona przez milicję, ulotki, plakaty, akty internowania. Uczniowie odgrywający milicjantów na co dzień działają w grupie rekonstrukcji historycznej przy Muzeum Militariów w Szymanowie pod Wrocławiem. Właśnie stamtąd wypożyczono oryginalną nyskę. Grała także w słynnych 80 milionach Waldemara Krzystka.
Można zademonstrować, jak to kiedyś właśnie działała milicja, jak działały protesty. Adrenalina była, to nie ma nawet co tu mówić.
Mnie milicja spakowała do auta i mogłam przeżyć tak naprawdę to, co przeżywali ludzie właśnie z tamtych czasów. Było to bardzo drastyczne.
Aresztowania działaczy opozycji rozpoczęły się od Gdańska, gdzie dzień przed wprowadzeniem stanu wojennego odbyło się zebranie Komisji Krajowej Solidarności.